Witam serdecznie, cześć, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island, Evil Island Classic Mod. Czyli w sumie chyba największa modyfikacja do tej akurat gry. Tutaj gramy sobie tutaj na trybie single player, czyli ogólnie tutaj każde zadanie możemy wykonać tylko jeden raz, bo ogólnie po jego wykonaniu ono sobie już tutaj stąd znika. Także tak, bierzmy się tutaj za nowe zadanie. Jest tych zadań, kurczę, tutaj całe multum, bo i tutaj, i tutaj, i tutaj trochę jest. Także no tych zadań mamy tutaj naprawdę dużo, naprawdę dużo jeszcze z więzień czasu. Także akurat będzie tutaj co i jak robić. Tylko że właśnie tutaj jak się na przykład te zadanie będzie robić, no to trzeba pamiętać o tym, że już się ich nie powtórzy, czyli nagroda jaka będzie, no to trzeba po prostu tutaj wyciągnąć jak najlepszą nagrodę, bo ogólnie tutaj zadań się już nie powtórzy, nie da się akurat ich powtórzyć. A cóż, to dlaczego tej włóczni tutaj nie widać? Dziwne trochę to jest. Tak sobie patrzę, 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 to chyba w sumie lepsze będzie ten pralisz. Na 3 sekundy, ale nie, mi się wydaje, że to będzie jednak lepsza rzecz. A to w sumie można by sprzedać. Ale dobra, bierzmy się tutaj za następne zadanie. Tutaj z tego przedziału mojego poziomowego, czyli ogólnie tutaj sobie tutaj no stado wilków. Tak, stado wilków tutaj. Bierzmy się za to zadanie, no bo będzie trochę walki i polowania. Tak, no, trzeba się pozbyć wilków. No będzie tutaj tych wilków trochę. Ale to nie jest tutaj problem, szybko się tutaj uporamy z tym zadaniem. No i ogólnie tutaj sobie, słuchajcie, zbierzemy efekty treningu. No w sumie tutaj, kurczę, te ruiny i gobliny można było zrobić w sumie na samym końcu, bo to jednak zadanie, bym powiedział, takie bardziej trudniejsze było. No ale tu dobra, niech się tutaj wezwie. Najemnicy są, strażnicy, także ono przydadzą się tutaj. Przydadzą się tutaj do rozgrywki.
Dawaj, dawaj.
W porządku.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, dobrze. Radź tesem.
Trofea to dobra rzecz. Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
Da radę, kurna.
Gdzie jest mój łup?
Wilków nie jest aż tak dużo.
Kocham magię.
Pyk, dobrze. Załatwcie tutaj tą sprawę szybko.
W porządku. Mogę to zrobić. Trofea to dobra rzecz. Chwileczkę.
I już sprawę załatwiono.
Trofea to dobra rzecz.
Prawie. No to widzę, że jest jeden wilce, który się tutaj przybłęda została.
Odpocznij trochę.
Teraz tak. Teraz kolejna część zadania, czyli ogólnie trzeba się tutaj przejść za tymi świniami. I to będzie wszystko. Słuchajcie, no i to będzie wszystko.
Tak.
I tutaj na razie to są takie...
Nie będę w stanie tam się dostać. Tak.
Na razie to są takie szybkie zadania. Na razie to są szybkie zadania, ale później już tak szybko nie będzie. Będą te zadania dużo, dużo dłuższe. Także będą one dużo dłuższe i o wiele trudniejsze. Będzie ciężko, ale to będzie później. Cyk, elegancko. Padło doświadczenia tutaj elegancko, kurczę, słuchajcie. Bardzo dobrze. Wpadło tutaj doświadczenia. No, możemy teraz iść i oddać tutaj to. O kurwa, co to jest do cholery? Ja, do cholery, jakie zające. Kurde, babur, jaki ten zbudowany. No nie, no kurwa, te króliki to mnie rozpierdalają. Masakra. Dobra, idźmy tutaj, słuchajcie, ten, oddajmy questa, bo to normalnie to była jakaś przesada. A ile celów, kurczę, to ma siłę? Aż kurwa, nie no, to jest masakra jakaś. Z wilkami, ale przywódca wśród nich nie było. No wiadomo, że nie było. No stada, dobrze, że masz już doświadczenie z bazą, poradzisz sobie z nimi jeszcze szybciej. Ta, nie będzie następnego razu. No, już tutaj następnego razu to nie będzie. Kurna, ale nie no, masakra to była. Co to się tam działo akurat? Dobra, tutaj cyk, cyk. Doświadczenia, dobra, to akurat umarlaki będą jeszcze silniejsze. Trzeba tutaj to pomyśleć nad tą strzałą.
Dobra. Trochę silniejsze. No, szkielety tutaj trochę siły dostaną. Przyda im się to akurat, także tutaj do tych następnych zadań. To jest taki początek, bo później tu już, kurczę, to już będzie co robić na tych misjach. A też tutaj patrzeć, kurczę, to jak tu będą tutaj następne misje, to będzie jeszcze lepiej. Ale to będą następne misje, słuchajcie. To będą następne misje, to będzie ciężko tutaj i ostra rozgrywka. Ale to będzie potem. To będzie potem. Na ten odcinek to ogólnie bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru, zależy od której to oglądacie. A także zapraszam przede wszystkim na live, następne materiały. No i pozdrawiam się, mano, cześć i czołem.